Nauczania domowe. Czwartek, 23 tydzień zwykły. Psalm 139, wersety od 1 do 3, od 13 do 14 oraz od 23 do 24. Tytuł: Tak cudownie stworzony. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. Przenikaj mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. I zobacz, czy idę drogą nieprawą. Prowadź mnie drogą odwieczną.
Psalm zaczyna się w takiej tonacji stwierdzającej, że nie można się przed Bogiem ukryć, ale równocześnie pobrzmiewa nie trzeba. Widać, psalmista mówi, nie można przed Bogiem udawać, ale jakby domyślnie stwierdza, ale nie trzeba udawać. I nie można przed Bogiem uciec. I znowu z taką ulgą, ale nie trzeba uciekać. Bóg zna nas nie po to, żeby nas zniszczyć, ale właśnie zna nas, aby nas tworzyć. I to jest niesłychane odkrycie psalmisty. Bóg, znając nas, towarzyszy naszym myślom, towarzyszy naszym krokom, towarzyszy naszemu istnieniu. A zatem to towarzyszenie oznacza wzmocnienie istnienia, wzmocnienie życia, wzmocnienie mnie samego. Bóg, kiedy pokazuje swoją wiedzę, swoją mądrość, swoją wszechmoc, my wtedy jako ludzie możemy przylgnąć do tej wiedzy, zachwycając się, że swoje istnienie właśnie zawdzięczamy tak myślącemu Bogu i tak Bogu działającemu.
To, że Bóg mnie przenika, to, że Bóg mnie zna, to, że Bóg jest przy mnie, spostrzega moje myśli, pozwala mi być dumnym. Ja mam takiego Stwórcę. Ja mam kogoś, kto w cudowny sposób zadbał o mnie. Bóg mnie zna, żeby poszerzać nie tylko moją wiedzę, ale moje bogactwo życia, moje możliwości życia. Niektórzy twierdzą, że potencjał ludzki, ludzkiego umysłu, inteligencji jest wykorzystywany ledwie w 10 czy 12%. I nie chodzi o to, żeby się kłócić o procenty, tylko o tę świadomość, że tak wiele w nas potencjału jest jeszcze niewykorzystane. A w związku z tym Bóg, który towarzyszy mojemu istnieniu, mojemu rozwojowi, moim myślom, słowom i czynom, On właśnie jest tym, który stworzył to, założył taki potencjał, założył te wszystkie możliwości i spodziewa się, że one będą wykorzystane. Nawet jeśli nie na ziemi, to w niebie. I dlatego psalmista mówi: Bóg stworzył moje wnętrze, to całe bogactwo. Bóg stworzył wszystko, co we mnie pracuje, odzywa się, istnieje. Bóg pozwolił człowiekowi nie tylko być takim wewnętrznie bogatym, ale mieć świadomość tego bogactwa, mieć możliwość rozwoju tego wszystkiego, co zostało tam, powiedzielibyśmy, zakodowane, ukryte, wtopione w ludzkie istnienie. I dlatego psalmista nazywa to utkałeś mnie. To wyrażenie pokazujące delikatność Bożego działania, to wyrażenie odnoszące się do tego, że Bóg tak to zaplanował, zaprogramował, iż człowiek poczyna się w łonie matki i tam się tworzy przez ten czas, mając od początku wszystko, co jest potrzebne. I ten zamysł, ten pomysł, ten sposób rozwoju prenatalnego, jak mówimy dzisiaj, jest powodem niesamowitego poruszenia, zachwytu, dziękczynienia i uwielbienia Boga.
I kiedy psalmista mówi w tym wersecie 14: sławię Cię, Boże, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Docenia pracę Boga, docenia inicjatywę Boga, docenia pomysł Boga, docenia to, że Bóg właśnie to w tak genialny sposób zamierzył i zrealizował. Ale równocześnie docenia bogactwo, które w nim jest ukryte, w człowieku. Że ja sam w sobie odkrywam, ile jest poruszeń, ile jest intelektualnych, moralnych, duchowych przestrzeni, w których mogę funkcjonować, które powodują, że sam ze zdziwieniem otwieram oczy, przyglądając się temu swojemu wnętrzu, temu bogactwu. I dlatego to jest uwielbienie. Boże, Ty jesteś takim architektem, ale Ty, Boże, tyle rzeczy niesamowitych we mnie zmieściłeś, ukryłeś, przygotowałeś, zaplanowałeś, przewidziałeś. To jest ten zachwyt. I idąc krok dalej, można powiedzieć, takie myślenie i taki sposób przeżywania samego siebie. Ja jestem pięknie przez kogoś przygotowany, jestem przez kogoś pięknie pomyślany. Wbija nie tyle w pychę, ile pozwala pokornie ocenić, jak niesamowitym jest ten, który mnie tak stworzył. Jak niesamowitym, genialnym jest ten, który tak zamierzył, by moje życie i moje wnętrze, moje człowieczeństwo funkcjonowało. I powiedzmy sobie szczerze, to powinno nas popchnąć o krok dalej. Boże, dziękuję Ci, że Ty innego człowieka, mojego bliźniego, tak cudownie stworzyłeś. Ja Ci dziękuję za jego życie, za jego bogactwo, za jego istnienie, za jego potencjał, za jego dary, charyzmaty i wszystko inne. To odkrycie piękna w sobie powinno naturalnie generować również szacunek wobec tych innych, też tak bogatych, też tak stworzonych przez Boga i zamierzonych. Proś dzisiaj, by Twoje serce i Twój umysł były otwarte właśnie w ten sposób. Ja sławię Boga, doceniam to, co mam i szanuję tego, który tak jak ja został przez Boga stworzony, jako piękny, cudowny i bogaty. Niech w tym odkrywaniu, przeżywaniu i uwielbieniu Boga błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.